Lej, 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 la. Dzika, dzika bomba, dzika, dzika bomba. Lej, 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 la. Dzika.
A tak dzika bomba przywitała ten film i zapraszam was do oglądania. I puf! A w tym odcinku będziemy otworzyć nasze stare filmy.
Filmiki! Shortsy. Dobra, zaczynamy.
Lej, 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 la. Dzika, dzika bomba, dzika, dzika bomba. Jakby nas tak odkleja, bo jest weekend, nie ma szkoły. Okej, więc
Zaczynamy.
Nie chcę iść do lekarza. Ale musisz! A, złodziej! Nie chcę iść do lekarza. Ale musisz! A, złodziej!
I'm younger, I'm taller, I'm shorter, I'm smarter, I'm not falling for that. I'm younger, I'm taller, I'm shorter, I'm smarter, I'm not falling for that.
Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Otula nas deszcz przy starym zamku gdzieś.
Jestem głodny wrażeń, nie zjada mnie stres.
Czy tego chcesz, czy nie? Dziś nocą zgubisz się.
Nurkujemy we mgle, weź głęboki wdech.
Chciałam tylko coś pozwiedzać.
Spakowałem rzeczy w plecak i
Coś nas obserwuje z nieba.
zapomniałem, że to Halloween.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie twój krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc. Pozostało dni, muszę czekać na świt.
Otula nas deszcz przy starym zamku gdzieś.
Jestem głodny wrażeń, nie zjada mnie stres.
Czy tego chcesz, czy nie? Dziś nocą zgubisz się.
Nurkujemy we mgle, weź głęboki wdech.
Chciałam tylko coś pozwiedzać.
Spakowałem rzeczy w plecak i
Coś nas obserwuje z nieba.
zapomniałem, że to Halloween.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie twój krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc. Pozostało dni, muszę czekać na świt.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
A to na tyle
To było... Czekaj, czekaj. Okej, no to by było na tyle w tym odcinku.
w tym odcinku i przepraszamy, że my nie byłyśmy aktywne, ale
Byliśmy aktywne, ale no musimy się uczyć, bo kom- koniec semestru i no i szkoła.
i szkoła, no. Więc bye!
Bye!
Now I mean Superman. Now I mean you. Now I mean Superman. Now I mean you.